Alleluja. Chwała niech będzie naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Amen. Bogu Ojcu, Bogu Jezusowi, Bogu Duchowi Świętemu. Alleluja. Niech będzie chwała, cześć, uwielbienie. Amen. Alleluja. Bóg jest dobry, prawda? Bóg jest bardzo dobry w każdy czas. I amen. I alleluja. Kochani, dzisiaj będę się chciał podzielić z wami słowem e, o Bożej mocy uzdrowienia. Chodzi tu o Bożą moc uzdrowienia ciała i ducha, i duszy. Chodzi o tą strefę cielesną i strefę duchową. Ale zanim, może dzisiaj nie zdążę, bo chciałbym wam powiedzieć, zapraszam ciebie, bracie, tutaj do mnie, Wojtku, bo dzisiaj będzie się dzielił też świadectwem brat Wojtek i on będzie dzisiaj nam powie też, co tutaj dzieje się właśnie związane z tym dzisiejszym kazaniem. Może będzie tak, że to będzie kazanie, a ja tylko ewentualnie dopowiem to, co miałem przygotowane, chociaż części.
Nie kładź takiego, nie kładź takiego ciężaru na mnie.
Nie, niech Duch Święty mówi.
Amen.
Powstańmy, pomódlmy się o Wojtka. Boże cudowny, ja Ci dziękuję za Wojtka, dziękuję Ci za to, że dzisiaj dałeś tu możliwość, że jest z nami, że może się podzielić tym świadectwem związanym z dzisiejszym słowem, które, Panie, przygotowałeś, że Ty jesteś tutaj gospodarzem, Ty jesteś, Panie, tym, który jest najważniejszy i który przemawia do Twojego ludu.
Boże Ojcze, dziękuję Ci, że mogę, Panie, stać przed Twoim Kościołem stanąć, Panie, i głosić
Oddaję Tobie chwałę, cześć, uwielbienie i błogosławię Wojtka i to słowo, które dzisiaj, to świadectwo, które dzisiaj przygotowałeś. Niech imię Twoje będzie uwielbione, a Twoja potężna moc, siła i Twoje słowo niech przemawia do nas wszystkich. Amen. W imieniu Jezusa Chrystusa. Zawieszę Ci to, bo to jest mikrofon, żeby lepiej było Cię słychać. Nawet z dwururki.
Mhm.
Proszę, podejdź tu bliżej.
Dobra.
Możesz skorzystać, jak chcesz.
Dobrze być w Kościele, <laughs> bo tam, gdzie Kościół, tam i Duch Pański. I tak pierwsze moje spostrzeżenie, jak dzisiaj wszedłem tutaj na nabożeństwo, że pierwsza moja myśl była taka, że niewiele osób jest, nie? Ale później podczas uwielbienia <laughs> Bóg mi pokazuje, mówi, zobacz, ja zawsze, ja zawsze działam w resztce, odtwarzam wszystko z resztki. I mówi, tu jest osiem osób, dokładnie tyle, ile weszło do arki. Szczególne? Nie wiem. Prorocze też nie wiem. <laughs> W każdym razie takie spostrzeżenie. Natomiast chciałem się podzielić świadectwem, już się dzieliłem tym świadectwem u mnie w zborze. <clears throat> I to świadectwo jest o tyle szczególne, że Pokazuje, jak Bóg jest wielki, jak Jego myśli są ponad naszymi myślami, jak nasze myśli są z dołu, Jego są z wysokości, Jego drogi są, yy, pochodzą z góry, a nasze, i my patrzymy zawsze pod nogi, yy, myślimy według pewnych stereotypów lub naszych poprzedniejszych doświadczeń z Bogiem. Yy, I Bóg kiedyś, właściwie to będą takie dwa świadectwa, kiedyś, pewnie mówiłem tą świadectwo u was już, <clears throat> kiedyś jak się nawróciłem, powiedział do mnie fizycznym głosem podczas nocy. To było niesamowite, ponieważ obudziłem się w nocy w ciemnym pokoju, obok spała żona i usłyszałem fizyczny, męski głos w pokoju, który powiedział: nic beze mnie nie jesteś w stanie uczynić. Nawet jednego kroku. To, że rano wstajesz na swoje nogi, to jest moją łaską. To, że stawiasz swoje kroki, jest tylko i wyłącznie moją łaską. Ja pamiętam wtedy, byłem przekonany, że ktoś jest w mieszkaniu. Obudziłem żonę, zapaliłem światła, zacząłem biegać po całym mieszkaniu, szukać, że myślałem, że może ktoś nam się włamał i ktoś rozmawia, że byłem przypadkowym świadkiem jakiejś rozmowy, ale później uświadomiłem sobie, że to Bóg powiedział do mnie. I widocznie to były słowa, które musiał do mnie powiedzieć, ponieważ no ja zawsze gdzieś byłem uczony tego, żeby liczyć tylko na siebie i, i że tak powiem, ufać tylko sobie. <clears throat> Bóg, Bóg chciał ten ciężar pewnie ze mnie ściągnąć. No ale widocznie nie do końca <laughs> ściągnął ten ciężar. Gdyż, nie wiem czy pamiętacie, pewnie Sławek tutaj u was ogłaszał kilkakrotnie, bo ja dzwoniłem do Sławka i prosiłem o modlitwę zbór za, za żonę mojego kolegi. To jest też kierowca ciężarówki. Jego żona sześć lat temu zachorowała na raka i wygrała walkę z tym, z tym, z tą chorobą. Sześć lat był spokój i ostatnio jakoś, Tomek już nie pracuje w tej samej firmie co ja, ale jakoś mamy kontakt ze sobą dalej i on zadzwonił do mnie, kiedyś tam rozmawialiśmy, ja mówię, co u ciebie słychać? On mówi, że wiesz, no nie jest dobrze. Ja mówię, a co się dzieje? On mówi, bo wiesz co, bo Kasia ma nawrót <clears throat> tej choroby. A świadectwo to chcę powiedzieć dlatego, żeby przede wszystkim dać świadectwo Bożej, Bożej miłości, tego, że Bóg słucha modlitw Kościoła i że miłe Mu są modlitwy Kościoła i że Bóg tych modlitw wysłuchuje, bo jest, bo jest to jakby naszym takim paliwem do tego, aby dalej się modlić o innych ludzi, o, o, o Kościół, o siebie nawzajem.
I okazało się, że ona ten nawrót ma tak, tak gwałtowny i tak duży, że te przerzuty tego raka ma już wszędzie. Czyli lekarze, jak ją zaczęli dokładnie diagnozować, to okazało się, okazało się, że ona ma na, na wewnętrznych organach, już na wątrobie, na nerkach, na kościach, na kręgosłupie, na, no, no, no po prostu wszędzie, gdzie jest możliwe. Więc lekarze już mówią, że to jest nie, nie, no to już jest wyrok na nią. Że, że po prostu ten wyrok już na nią zapadł, to jest miesiąc, góra półtorej, <clears throat> czy tam może dwa. Ja miałem takie pragnienie, żeby jednak... A ja wtedy Tomka spytałem, mówię, Tomek, wiesz co, czy ty pozwolisz, żeby mój zbór i zbór w Antwerpii modlił się o twoją żonę? On mówi, że jak najbardziej, bo już modlą się o, o jego żonę jakieś siostry zakonne. Ja mówię, okej. Mówię tylko, że my będziemy się modlić o dwie rzeczy. Będziemy się przede wszystkim modlić o, o, to, o zbawienie dla niej, bo to jest najważniejsza rzecz w życiu człowieka i to jest najważniejsza decyzja w życiu człowieka, ale również o uzdrowienie, bo Bóg ma taką moc. I słuchajcie, i przyszło mi do głowy, żeby pojechać do Warszawy, żeby głosić jej Ewangelię. Nie wypadało mi do niej jechać, jak jego nie było w pracy, więc akurat tak się złożyło, że jak ja przyjeżdżałem w piątek, to on w niedzielę wyjeżdżał. Więc ja do niego zadzwoniłem, on powiedział tak, w sobotę jeszcze jestem w, w, w Polsce, więc ja mówię, słuchaj, bo ja chciałem w sobotę do was zajechać, porozmawiać, po, no pobyć z wami, tak? A on wcześniej zapraszał mnie wiele razy, no więc przystał na to, mówi, jak najbardziej przyjedź, zobaczymy. No więc ja oprócz tych dwóch modlitw, które zbór się modlił o tą kobietę, poprosiłem kolejną, o kolejną modlitwę, że wybieram się tam do, do, te, do tej Warszawy, żeby po prostu Bóg dał mi prowadzenie, żeby, żeby sam zainicjował rozmowę. Ja niejednokrotnie zdarza się, że na przykład wiozę pasażerów, jak jadę do Polski i, i ja widzę, jak Bóg w, w wspaniały sposób, dosłownie taki sposób doskonały inicjuje rozmowę o Jego Królestwie. To jest taka, tak to inicjuje, że później jak żona mówi, no to ale to od czego się zaczęła ta rozmowa? Ja mówię, ja mówię, wiesz co, nie jestem w stanie nawet powiedzieć, od czego się zaczęła ta rozmowa. Jakoś tak sama wypłynęła i później jest, słuchajcie, taki, taka moc Ducha Świętego się objawia. Mam taką ilość nagle wersetów przepływa przez moją głowę. No ja czuję, kiedy to płynie z góry i wypływa z ust. I przeważnie jest to osoba, która ma coś usłyszeć. I o takie prowadzenie się właśnie modliłem dla, dla Kasi, bo mówię, bo jak ja pojadę tam sam, no to, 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 to i tak nic z tego nie będzie, no można głosić, wiem, że oni są katolicy, to nic z tego nie będzie. I pojechałem tam do was, do, do nich i, i zaprosili mnie do, na, na taki taras w ogrodzie.
I wyszła Kasia, ja jej nigdy w życiu wcześniej nie spotkałem, nie znałem jej. Wyszła Kasia, ale wychodzi do mnie uśmiechnięta, radosna kobieta w ogóle, pełna energii. To już mnie zastanowiło, tak? No ale okej, siedliśmy, zaczęliśmy rozmawiać, rozmowa się toczyła o niczym, bo oczywiście o sytuacji Polski, o polityce. A ja gdzieś tak w duchu powiedziałem, Panie, jak Ty chcesz, to zainicjuj tą rozmowę. Jeżeli nie zainicjujesz, to, to, to będę wiedział, że to nie ten czas, nie to miejsce i nie, nie ten człowiek może. No ale z drugiej strony wiedziałem, że Bóg ma staranie o każdego i nie ma upodobania w śmierci grzesznika. No i po tej całej rozmowie już, która chyba z godzina minęła, ja w końcu pytam Kasi, Kasiu, a jak, jak ty w ogóle się czujesz w tej chorobie? A ona do mnie mówi coś takiego. Mówi, bardzo dobrze, wspaniale się czuję. No a ja mówię, a, a psychicznie? Bo fizycznie, no to przypuszczałem, że jest na lekach, tak? Może, może być na lekach przeciwbólowych czy coś. Ona mówi, słuchaj, fizycznie i psychicznie bardzo dobrze się czuję. Mówi, bo wiesz co, bo, bo o mnie się modlą ludzie. My się też modlimy. I podała mi jakiegoś świętego, przez którego się modlą do Pana Boga. No więc wyniknęła rozmowa. Ja mówię, no to super, ale mówię, nie masz potrzeby modlić się przez świętych, najlepiej przychodzić bezpośrednio do Boga. Ale jak to tak bezpośrednio do Boga? No bo taka zaciekawiona, nie, nie, nie wzburzona, nie oburzona, ale taka bardziej zaciekawiona. Ja, więc ja zacząłem jej tłumaczyć to. I, i ona w pewnym momencie mi mówi, wiesz, ja mam, ja mam jakby w tym wszystkim taki spokój, ponieważ ja wszystko powierzam Jezusowi. No więc ja, żeby przetestować <laughs> to, co ona mówi, to mam taki papierek lakmusowy i zawsze go wkładam w takiej sytuacji do takiej rozmowy i pytam się, a powiedz mi, Kasiu, a ty masz pewność zbawienia? I słuchajcie, zawsze jest odpowiedź, no wiesz, kto to może wiedzieć, to się dopiero tam okaże, no tego nikt nie wie, tak, to ci nawet ksiądz tego nie powie. A ona patrząc mi w oczy mówi, tak, ja mam pewność zbawienia. No więc ja jeszcze bardziej zdziwiony i, i mówię, no dobrze, a na czym opierasz tą pewność zbawienia? A ona mi mówi, bo Jezus jest moim Zbawicielem. I to ja <laughs> jeszcze większe oczy. I słuchaj, ona zaczyna mi mówić rzeczy, słuchajcie, takie, które zaczęły mnie po prostu rozweselać coraz bardziej w sercu. Ona mówi do mnie, słuchaj, ja powierzam wszystko Bogu, Jezus jest moim Zbawicielem i mówi, ja mam pokój w tej całej sytuacji. I mówi, wyobraź sobie taką sytuację. Ja w tamtym, sześć lat temu, jak chorowałam, to moja mama, która jest, uwaga, w odnowie w Duchu Świętym, <laughs> Ona, ta mama mówi do mnie, ona do swojego chorego dziecka, które jest chore na raka, pyta się, czy ty podziękowałaś Bogu za tą chorobę. I mówi, czy ty jesteś w stanie sobie to wyobrazić? Ja mówię, tak, ja jestem sobie w stanie to wyobrazić. I ona mówi, i wiesz, ja wtedy tak no, podziękowałam, niby nie podziękowałam, to wypłynęło tak jakby z jakiegoś takiego jakby nakazu, który ona powiedziała, czy jakiejś takiej sugestii. Ale mówi, teraz jak zachorowałam, głęboko zaczęłam się nad tym zastanawiać. I słuchaj, ja naprawdę z głębokości serca stanęłam przed Bogiem i powiedziałem, Panie Boże, cokolwiek Ty postanowiłeś, ja dziękuję Ci za tą chorobę. I mówi, czułam, że to wypłynęło z głębi mego serca, z głębi, z głębi mojej duszy. I mówi, wiesz, co się stało? Ja mówię, no słucham. Mówi, słuchaj, miałam takie wrażenie, jakby ktoś rozdwoił mi umysł, tak, i popłynęła pomiędzy ten, do tego mu umysłu i mnie całego obmyła krew. Mówi, czemu krew? No więc jak to wszystko usłyszałem, ja mówię, Kasia, ty się, ty się nawróciłaś. Ty jesteś zbawionym człowiekiem. I słuchajcie, ona jak później zaczęła ze mną rozmawiać, to tak bym rozmawiał z każdym z was. I to się czuje, że się ma siostrę czy brata od razu, bo czuje, że on nadaje zupełnie na tych samych falach duchowych. To się po prostu wie i czuje. I ja mówię, Kasia, ty, ty idziesz do nieba. Mówię, ty, wiesz, my się modlimy o, my się, myśmy się przede wszystkim modlili o twoje zbawienie, dlatego że to jest najważniejsze w życiu człowieka. Bo co z tego, że Bóg by cię uzdrowił, jak, jak nie, nie, nie pójdziesz jego drogą. Ale mówię, ty wiesz, że może być tak, że Bóg ma w planie, że tak cię odwoła. On mówi, tak. Ja to wiem, bo to może być właśnie mój czas i może tak Bóg zaplanował moje odejście. No słuchajcie, ludzie tak nie mówią w świecie. I mówi, i mówi, może Bóg zaplanował moje odejście tak. Mówi, ale ja mam w tym pokój. Ja się wcale tym nie martwię, ja się, nie, ja się wręcz raduję, ja jestem spokojna w tym wszystko. Mówi, może Bóg chce mnie jeszcze zostawić na jakiś czas, żeby, mówi, do tego upartego osła, mojego męża jeszcze mówić, bo on nie chce słuchać. <laughs> Także słuchajcie, Bóg jest wielki, Jego łaska trwa na wieki. Wysłuchuje modlitw Kościoła, to po pierwsze. I później jak wsiadałem już do samochodu, żegnałem się z nim. No muszę, muszę jeszcze powiedzieć w dwóch słowach, że jej mąż był strasznym hamulcowym. Jak chwycił za ręczny hamulec, tak hamował ile się dało. Nagle potrzebował się pakować na wyjazd, nagle potrzebował pomocy żony, nagle coś, bo myśmy zaczęli rozmawiać na tematy Boże. No więc oczywiście diabeł na to spokojnie nie patrzył, więc posługiwał się jak tylko mógł tym człowiekiem. Wreszcie on focha strzelił i odszedł tam gdzieś. No ale myśmy skończyli tą rozmowę. Słuchajcie, bardzo serdecznie się z nią żegnałem. Żegnałem się z nią jak z, z siostrą w Chrystusie.
Jak już wsiadłem do auta, otworzyłem jeszcze okno i mówię, wiesz co, Kasia, ja tu przyjechałem, żeby ci głosić Ewangelię, ale tu ja nie mam nic do roboty, nie? Mówię, bo Pan całą pracę wykonał. Mówię, jesteś człowiekiem zbawionym, zdążasz prosto do nieba. Mówi, cokolwiek się stanie w twoim życiu, pamiętaj, że jesteś w Jego ręku. I, no i tak skończyło się nasze, nasze spotkanie. Wsiadłem do tego <laughs> auta, jadę do domu. Wjechałem na autostradę i tak sobie myślę, no i po co ja tam pojechałem? Mówię, Panie Boże, przecież moja obecność tam była zbyteczna zupełnie. I Bóg zaczął do mnie mówić. I taka myśl mi przyszła do głowy, bo chciałem Ci pokazać, że to ja zbawiam. Tylko ja jestem Zbawicielem i nie ma innego. I ja nie potrzebuję do tego człowieka. Ja posługuję się wami, bo chcę, żebyście uczestniczyli w moim dziele, ale nikt nie jest w stanie zbawić innego człowieka, tylko ja. Tylko ja dogłębnie poruszam serca ludzkie, tylko ja przemawiam i przemieniam ludzkie serca i tylko ja mogę dać zbawienie. A Tobie chciałem pokazać, że to tak właśnie się odbywa, zgodnie z tym, co kiedyś powiedziałem do Ciebie, że nic beze mnie uczynić nie możesz. I zobaczyłem wielkość Bożą, Jego potęgę i moc, którą, której nie doceniamy, którą szablonujemy niejednokrotnie, wciskamy w jakieś ramy. I zobaczyłem też w tym wszystkim swoją pychę, bo zdarzyło się parę razy, że Bóg pozwolił mi uczestniczyć w swoim dziele i wiem, że przepływało przeze mnie słowo i gdzieś automatycznie budzi się w sercu ludzkim pycha, że jak wspaniale głosiłem Ewangelię. A to przecież nie ze mnie, tylko po prostu z Ducha Świętego. To Duch Święty pod, podsyła słowa, podsyła, podsyła wersety i to wszystko, co się dzieje, jest zawsze z Niego. I pomyślałem sobie tak, no marny w swoim myśleniu jestem, właśnie tak jak mówi Słowo Boże, a no nic, mają jakieś tam spotkanie. Marny jestem w swoim myśleniu, a Jego myśli są ponad naszymi. Uczy nas tego, że, że to właśnie my jesteśmy w stanie, nie jesteśmy w stanie nic bez Niego uczynić. Pokazał mi też jeszcze jedną rzecz, że to ta wizyta była zarówno dla mnie nauką, jak i również nauką, jeżeli będę przekazywał to dla innych, oraz nauką dla tej Kasi, bo ona nagle otworzyła oczy, że może modlić się bezpośrednio do Jezusa. Ona tego nie wiedziała.
Także to jest całe świadectwo, które chciałem opowiedzieć. Bardzo, bardzo dziękuję, żeście wysłuchali i dziękuję Bogu, że mogłem w tym uczestniczyć, bo to jest ogromna łaska też, gdy człowiek na przykład patrzy, jak Boże ręce pracują, tak? A ty obserwujesz to i po prostu możesz się tym radować i mówić: Boże, ale Ty jesteś potężny i wielki i nieprzenikniony, nieprzenikniony zupełnie. Także niech będzie Bogu chwała i niech On działa pośród Kościoła. Amen.